Katowicka Strefa Kultury obrasta od północy apartamentowcami premium. Trwa budowa dwóch potężnych inwestycji. Atal Olimpijska. Pierwsza dzielnica. Jednocześnie wznoszona też jest mniejsza inwestycja, czyli dwa bloki osiedla Nadgórników czternaście. Okazuje się, że szykuje się czwarta inwestycja mieszkaniowa w tym rejonie. Miałyby powstać dwa wysokie budynki, z których wyższy zaprojektowano na aż sto czterdzieści metrów wysokości, czyli więcej niż najwyższy do tej pory biurowiec kompleksu K T W. Strefa Kultury z nowymi, nagradzanymi w konkursach architektonicznych, budynkami Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, Muzeum Śląskiego, Międzynarodowego Centrum Kongresowego i kultowym Spodkiem, z zaaranżowanymi przestrzeniami publicznymi okazuje się łakomym kąskiem, jako prestiżowe sąsiedztwo dla deweloperów. Teraz okazuje się, że chrapkę na tę część Katowic ma kolejny, czwarty deweloper, czyli Rank Progress z siedzibą w Legnicy. Firma złożyła dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do Urzędu Miasta Katowice wniosek o pozwolenie na wyburzenie budynku biurowego przy ulicy Olimpijskiej jedenaście. Szybko, bo już sześć dni później, dwudziestego szóstego kwietnia, dostała takie pozwolenie. To jednopiętrowy jasnozielony budynek, gdzie znajduje się między innymi G P W Dystrybucja, frontem stojący od ulicy Góreckiego. Rank Progress planuje wybudowanie w tym miejscu, w bezpośrednim sąsiedztwie osiedla Atal Olimpijska, kompleksu dwóch budynków o funkcji mieszkaniowej, połączonych usługowym parterem. Można by się zastanowić, czy planowane obiekty nie zasłonią mieszkańcom wież Atal widoku na strefę i panoramę Katowic. Jeśli do tej budowy dojdzie, a pojawiają się w Katowicach plotki, że to tylko szachowanie Atala, by mu sprzedać tę działkę, to będzie to największa jak do tej pory inwestycja realizowana przez tego dewelopera. Jedna z wież będzie mieć aż sto czterdzieści metrów wysokości i czterdzieści kondygnacji naziemnych i jeśli w takiej formie rzeczywiście ten projekt ujrzy światło dzienne, będzie jej dawać miano najwyższego budynku Katowic, jak i w województwie śląskim. Przewyższy bliższego sąsiada, czyli wieżę osiedla Atal Olimpijska o dwanaście metrów i dalszego sąsiada, czyli czarny biurowiec K T W dwa o sześć metrów.
Druga wieża będzie nieco niższa. Ma liczyć osiemdziesiąt metrów wysokości. Zaplanowano tu około osiemset czterdzieści mieszkań o metrażach od dwudziestu siedmiu do sześćdziesięciu metrów kwadratowych na około trzydzieści pięć i pięć dziesiątych tysiąca metrów kwadratowych powierzchni. Jak widać, żadnych penthouse'ów stu czy dwustumetrowych tu nie będzie. Za to kompleks ma mieć przyjazne zielone dachy i zielone tarasy dla mieszkańców. Na podziemnych kondygnacjach ma się znajdować wielopoziomowy garaż podziemny. W sumie kompleks ma mieć dziewięćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni całkowitej. Dwie pierwsze kondygnacje naziemne będą miały funkcję handlowo-usługową rozdysponowaną na powierzchni około pięciu tysięcy metrów kwadratowych. Funkcja ta zostanie uzupełniona garażem wielopoziomowym naziemnym. Na kolejnych kondygnacjach od strony przestrzeni publicznych będą zlokalizowane mieszkania oraz kolejne poziomy garażowe. Łącznie dla inwestycji deweloper przewiduje około dziewięćset miejsc postojowych. Czy wieżowce mają szansę powstania? Ciężko powiedzieć. Nie ma zbyt wiele informacji na ten temat. Jest jedynie jedna wizualizacja i nieco artykułów w internecie. Czas pokaże, czy deweloper podejmie się wyzwania. Rank Tower Center miało być trzema wieżami o wysokości stu sześćdziesięciu ośmiu, stu osiemdziesięciu czterech i dwustu metrów, układającymi się, według zamysłu architektów, w kwiat orchidei. Fakt, że już wiele lat temu Rank Progress przedstawiało w tym miejscu wizję innego wieżowca, który ostatecznie nigdy nie doczekał się realizacji, podpowiada mi, by być do nowego projektu nastawionym sceptycznie. To tyle ode mnie. Cześć.